Witam was wszystkich na kolejnym odcineczku. A dzisiaj będziemy oczywiście sobie grali oczywiście w Brawl Starsa dzisiaj. Tak jak mówiłem, oczywiście odcinek zobaczycie później, bo ja go robię o dwudziestego szóstego stycznia, dokładnie chyba trzy godziny po streamie. A dzisiaj będzie to droga do tysiąca pucharków, bo zobaczcie, mam prawie pięćset. I to będzie pierwszy odcinek, droga do tysiąca pucharków. Zobaczymy, ile odcinków zrobimy. Ja oczywiście muszę zmienić mapę, bo tu wcześniej zmieniałem, bo graliśmy przecież na streamie. Hmm. I się w ogóle stała taka rzecz. Tutaj coś się tam na górze pojawiło, że, że przeciwnik się ten... Kurde, nie pamiętam, co tam było, ale macie tutaj lekki skrót ze streamka. Ale nie wiem, gdzie są chesty. Członek drużyny wróci za... Co się stało? Dobra, już. I teraz będziemy oczywiście sobie grali. Yy, co? Nie wiem. A zobaczcie, tu w ogóle mam jeszcze ten mnożnik cztery ze streama. Yy, tu muszę dużo rzeczy podblokowywać. Tu mam coś za darmo w ogóle. Coś za darmo mi dają. Uuu! Ładnie, pięknie. Rzeczy za friko. Aha. E! Przyciągnij kolekcję. Czekaj, tu jest za darmo. dziewięćdziesiąt jackpotów, patrz na to. No halo, no i na, no. Klikam i dup. Kredyty plus dziewięćdziesiąt. I... Co ja klikłem? Ale nie wiem co, ale gramy. Czy ja gramy? <laughs> Może czemu ja, ja myślę, jakby stream teraz jeszcze leciał normalnie. Ja wam nie podgłoszę, znaczy ja sobie nie podgłoszę, bo wam tu pewnie też jest głośno. Ustawiłem sobie na jedną volume, żeby trochę gry słyszeliście i, i zobaczcie, i gramy. Grałem jakimś słabym gościem. A to się już nie zacina, jak na streamie się zacinało. Patrz na to. Ty patrz na tu. No nie mogę trafić tego gościa walonego. Zaraz przegram. Muszę się schować na jakiś czas, aż się uleczę. Dobra, uleczony. Uleczony jestem. O Jezu, niechcący użyłam jak coś na ekranie. Dybko, ty, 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 ty. Jak będę się leczył, to będzie takie cięcia. Ja pier... ma H P. Nie mam. Nie ma. Gdzie to mi wystrzeliło? Ja pier...
Pierdolę to. Jestem na trzecim miejscu. Patrz na to wyjście. Jezus, kręcę. Ja dostałam tylko piętnaście tych. dwanaście! Jakie piętnaście? siedem plus cztery... Nie, jedenaście! Boże, jak się nieźle liczę, no. Właśnie, plus jedenaście! Mm, więc no. Cool. Może zmienię zadymiarza. Czekaj, który ja grałem na streamie, który był dobry? Czekaj, ten, bo ten ma daleki zasięg. A ma piątą rangę. Dobra, gramy. Ja dziś na odcinku zagram tak... Znaczy ja zagram. Czemu mówię zagramy? <laughs> Coś za stream mi się przypomina. Bo jeszcze nie robiłem odcinka z tej gry, tylko same streamy były i dlatego jestem przyzwyczajony, że gramy. A jak wy teraz macie grać, jak to niby jest na odcinku? No możecie w klubie ze mną zagrać, ale ja mam tu mało H P, ja muszę sobie skina, to jest bez sensu, bo tu muszę skina zmienić, znowu będzie minus jeden. Patrz, wyjście. <laughs> Minus jeden. Pani, dobra, wybierz. Dobra, jeszcze raz. Nie no, to się nie liczy, no. Czemu ja tak przegrywam? Nie mam bladego pojęcia. A czy też mam mało H P? No, który miałem skiny, gdzie miałem więcej H P? A w ogóle to jest ta mapa, którą graliśmy na streamie. <laughs> On miał prawie tyle życia, co ja, bo ma trzydzieści trzy teraz miał przez chwilę. Ale chociaż jest na plusie. Chociaż o jedno więcej. Dobra, to ja wezmę, który ma najwięcej H P. Ten ma H P cztery tysiące, cztery tysiące osiemset, trzy tysiące sześćset, osiem tysięcy czterysta, on chyba ma najwięcej, pięć tysięcy dziewięćset. Nie wiem, co jeszcze tutaj pokażę. No droga to miała być droga przecież. Droga do tysiąca tych pucharków. Jutro będzie kolejny odcinek. I tak dalej, czyli niedzielę. <laughs> I tak ten odcinek zobaczycie w sobotę, bo jest piątek, po południu. A czemu mi są wibracje? Słyszeliście te wibracje? Ja tak wuuu, wuuu, wuuu. Nie wiem czemu. Nie wiem, po co są tu te wibracje. I nie wiem, jak je wyłączyć. O, zabiłem go. dziesięć koła mam! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? <laughs> Zablokowałem te! Bo nie wiedziałem, jak to wyłączyć.
Ja sobie zbieram też skrzyneczki. Czemu ja tym skinem w ogóle na streamie nie gram ani razu? O nie! On... Dobra, poczekam, aż tu jedna osoba tam zginie. O, i będziemy sami grać. O nie, to tędy nie, tędy nie. Pójdę tędy. Jest! Pierwsze miejsce. A na streamie czemu mi tak nie wychodziło? Bo nie wiem. Plus dziesięć. Aha, wcześniej przegrałem, dlatego nie mam tego płomienia. Co? Co ja dostałem? Plus dziesięć tych kolorowych? I plus tysiąc dwadzieścia punktów? Tego typu? Nie no. Jeszcze raz za to gramy. Tylko znowu mam laga. Dobra. Mam coś fajnego. Rzadko. Po co mi to daje? Ja nawet ja nie mam jak to użyć, bo potrzebuję monet dodatkowo. Po co mi te dwa tysiące z tego, skoro ja... <laughs> A fajne jest to, że mi jeden zabrak, żeby otrzymać to, to niebieskie. pięćset. A mam cztery dziewięć dziewięć, ale silnie. Gdybym nie miał tego minusa jeden, to by się to zrobiło. Dobra, ostatni raz gramy. Kończymy odcinek. I co? No i... No i to. Jutro będzie kolejny odcinek. Będę codziennie tak robić. Ale też odcinki na zapas muszę czasami robić. Bo już idzie ten... Idzie... Idą właśnie dni wtedy, kiedy nie będę miał wolnego i co? Jaki internet? Jest dobrze, bo przecież testa nawet zrobiłem przed streamem, że kurwa!
Wujek mówił, żebyś lepiej wyrwał, to ci wróżka
Czy plana?
przyniesie.
dziesięć koła znowu mam. No się nie da się ruszać, no nie! Gałkę na środku ekranu już mam.
Mama wie jak.
O nie, ja poczekam, aż jeden gościu zginie.
Mówię, nie
Nie wolę nie ryzykować. Co jest z tym internetem znowu?
spotykałeś. Ja wiem, jak mama też wie.
Dobra, ryzyk fizyk. Dobra, teraz. I on jest. Ja, ja go zabiję. Proszę bardzo, trzysta życia mi zostało. <laughs> Jeszcze super rzutów. Myślałem, że ja go użyłem. Ja go nie użyłem. Półtora tysiąca? Półtora tysiąca? Plus... Dwa tysiące!
Muszę ściszyć przy montażu, bo aż krzykam, bo się nie zdziwiłem, że aż dwa tysiące. Ty patrz na to. Halo. Rzadkie. No i dwieście punktów, fajnie. Aha, ja do danger razy to, okej. A jeszcze tu do odebrania mam. Zbierz. I Emza zdobyłem chyba. Tak, Emz. Tylko nie mam jak go upgrade'ować znowu. Dobra, zacznij, no dawaj, no pomijaj, no ja pierdzielę. Który... Dobra, Colta weźmiemy. Wybierz. sto sześćdziesiąt, no do dzieła. To ja go od razu odebrałem, czy co? O co chodzi? W każdej chwili zmienić, okej. Nie będzie ten, wybierz. No teraz to na pewno nie odblokuję go, no właśnie. Czemu ja dwa na raz odblokowałem znowu? Znowu tak jak wcześniej. Emz? Nie wiem, którym będę grać. Albo Emzem, dobra. To wszystko jutro będę na odcinku i na streamie w niedzielę. Czyli za dwa dni. Nie wiem, czy <laughs> niedziela. Jak wy to widzicie, to niedziela. Jak wy to widzicie, to jest sobota. Godzina któraś tam. Yy, co? Aha. Tu mogę sobie zmienić ikonę. No to zmieńmy sobie ją na pucharek. <laughs> Bo ja, ja lubię na czacie, jak, jak mam streama czasami, to ja na czacie taki złoty <laughs> pucharek lubię tę ikonę na czacie. Jak ktoś jest na streamie, to czasami ja właśnie tak robię. Co to jest? O, kolor ładny. Blue. Jestem blue. Dobra. Dzięki, że byliście w tym odcinku. Zostaw like. Subik, to jest wszyściutko, a więc papa. Pa.